Ogólnie atmosfera jest niesamowita, naprawdę tyle ludzi. Mimo że wszyscy są zmęczeni, to i tak się śmieją, i tak są radośni. Jak się ktoś zatrzyma, to następni biegacze go motywują, żeby właśnie zaczął znowu biegać, więc naprawdę świetnie.
Całą rodziną tu przyjeżdżamy razem z dziećmi, pakujemy się i jeździmy i zamierzamy we wszystkich biegach wziąć udział.
Bardzo fajna atmosfera i tutaj malowniczo w lesie, dopisała pogoda, naprawdę wszystko super.